Siemano, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj prosta sprawa, dwie wydaje mi się kluczowe rzeczy, czyli trening pull, plecy, tył barku, biceps. No i pogadamy sobie o Olimpii, bo właściwie w miniony weekend była Mr. Olympia, czyli najważniejsze kulturystyczne, można powiedzieć, święto, event, więc podczas treningu sobie pogadamy. Ja teraz lecę zanieść Wasze paczki do paczkomatu, chyba wszystkie do paczkomatu. No i widzimy się już na siłowni. Dzisiaj prawdopodobnie co? Typowo pullover jakiś, wydaje mi się maszyna, jakiś wyciąg górny, wiosełko, takie typowe rzeczy, tak? Bez przedłużania. Idę zanieść paczki, no i lecimy na trening. Dobra, proszę Państwa, ogólnie to planowo miałem pójść zanieść paczki i pojechać hulajnogą na siłownię, ale zagadałem się, ogarniałem tam jakieś sprawy związane z ubraniami właśnie, no i zagadałem się. I w momencie, w którym skończyłem gadać, byłem w połowie drogi na siłownię, no i zacząłem szukać hulajnogi. Na ulicy nigdzie nie widziałem, wszedłem w aplikację, żadnej hulajnogi. I zczaiłem, że skończył się <clears throat> czas na hulajnogi, już nie ma żadnej hulajnogi obok mnie. Więc doszedłem z buta. Oczywiście wstąpiłem do Żabki przez to, że zrobiłem tyle kroków i spaliłem tyle kalorii, no to zjadłem 3 bita na start. Oczywiście jak zwykle Energol. No i co, rozgrzałem się. Więc tutaj na razie bez przedłużania lecimy z pierwszą serią. No, uwielbiam tą maszynę, co tu dużo mówić. Pullover od Nautilusa wchodzi potężnie, więc załadowane jest 73 kg. No i się bawimy.
Our Great War is a spiritual war. Our Great Depression is our lives.
Stop trying to control everything and just let go. Let go!
The old me would have done it in a heartbeat.
O, weszło to potężnie. Pakujemy sobie 7,7. Ogólnie miałem odnieść się do tematu Olimpii, więc zaczniemy sobie od takich, można powiedzieć, mniej ciekawych dla mnie, aż po te najciekawsze stricte z moich personalnych względów, tak? To nie jest coś takiego, że jedne są gorsze, jedne są lepsze. Po prostu moje względy. Więc zaczynając jakby od pierwszej kategorii, czyli kategorii Mr. Olympia Wheelchair, czyli po prostu na wózku inwalidzkim. I normalnie, wiecie, normalnie bym się tym nie zainteresował kompletnie, tylko rzecz jest taka, że wygrał ją Polak, Karol Milewski, i powiem wam tak, jakby no, fantastyczna forma, co tu dużo mówić, ale no to pokazuje, że da się, że Polak jest w stanie wygrać Mr. Olympię. No ważna rzecz, że to nie był jedyny Polak, który startował na Mr. Olympii w tym roku, ale no, pierwsze zwycięstwo Polaka na Mr. Olympii, nieważne jaka kategoria, ważne, że zwycięstwo. Robi potężną robotę. Następny w kolejce jestem ja. A tak na poważnie to naprawdę chapeau bas, bo mówię, kozacko wyglądał i zasłużył na to zwycięstwo. I tak jak wam mówię, normalnie kompletnie bym się tym nie zainteresował, gdyby nie to, że Polak wystartował i wygrał. Let's go.
Zabawa.
You don't even have that mindset that you're not gonna hit it. You go in there and you're like, fuck you, you're my bitch. And you pick that shit up. What she's trying to say is wake up, Jim!
Kurde. Poszło 15, ostatnia seria. Przypakujemy 82 i zobaczymy, jak to wyjdzie. Ostatni oczywiście dropset. To wyszło potężnie. Zaczynamy od 82, docelowo 12 powtórzeń. Się bawimy. Tutaj nie zmieniam zbytnio kadru. I powiem wam tak, jestem wśród maszyn. Nie do końca wiem, gdzie mógłbym zmienić. Weźmiemy jeszcze łyka Energola i pakujemy.
You really think that you can pull up to my crib and you think that I'm not gonna do something about it? You think that I'm gonna let that shit slide? I'm picking all the motherfuckers up!
You know what I mean when you gotta get some shit done? You get that shit done! We go gym! We go gym!
Mocna seria dropsetowa wleciała, ale co do Olimpii, czyli kategoria 212, czyli do 212 LBS. Nowy zwycięzca, Keon Prodigy, no naprawdę zaprezentował świetną sylwetkę. Pokonał ubiegłorocznego zwycięzcę Shona Claridę i powiedzmy sobie szczerze, tych dwóch panów, no totalną robotę, wielcy, wielkie chłopy, fantastycznie wyglądali. No Keon wydaje mi się idealnie pasuje do tej kategorii, no jeśli tak wyjdzie za rok na scenę, to moim zdaniem kolejne zwycięstwo jest w jego kieszeni. Nie jestem fanem jakoś 212 kategorii, ani kategorii Open. Ale powiem wam tak, ja zawsze byłem, jeśli miałbym startować, chciałbym gdzieś siebie widział, to definitywnie albo byłoby to Men's Physique, albo Classic Physique, gdzie goście są wielcy, ale nie są aż tak klocowaci jak w 212 czy chociażby w Open.
Przejdźmy sobie do kategorii troszkę kontrowersyjnej, czyli do kategorii Open, czyli no tego oryginalnego Mr. Olympia, w której wygrał Derek Lunsford. Pokonał byłego mistrza Hadiego Chopana. No i powiem Wam tak, kontrowersje, kontrowersje ze względu na to, że dla wielu to Choopan powinien wygrać. Zaprezentowali niesamowite formy. Oboje są w jednym teamie, oboje mają jednego trenera, więc spoko sprawa, że top 2 Mr. Olympia jest w jednym teamie. Razem z, można powiedzieć, mają jednego trenera razem z Chrisem Bumsteadem, tylko Chris nie jest w tym teamie, tylko po prostu jest trenowany przez Hany'ego Rambod'a, czyli najlepszego trenera na świecie, jeśli chodzi o sylwetkę oczywiście. Działamy. Druga.
Wanted him to reawaken the evil in my heart. I wanted him to return me to the way I was before! I was the perfect warrior, cold and ruthless. I lived by my strength alone. That's why I needed poverty to set me free. By releasing the evil in my heart, he has freed me of these petty attachments.
Przechodzimy sobie na jakąś maszynę, na której jeszcze nie robiłem. Chyba że będzie T-bar naprawiony, w sensie maszyna. Ostatnio było rozwalona, więc może dzisiaj już będzie naprawiona. Więc albo to, albo jakaś nowa maszyna. Więc tak, T-bar naprawiony, więc zrobimy sobie tutaj 3 serie, trzecia dropset, prosta sprawa. I to będzie ostatnie ćwiczenie na plecy. Fajnie, dropset na wyciągu szedł mocno, dobrze. Progres praktycznie w dwóch z trzech serii, więc jest ok. A dropset szedł naprawdę mocno. Kolejna kategoria, czyli ulubiona przez wszystkich, tylko nie mnie, Classic Physique. Potężna rywalizacja, ale w ostatecznym rozrachunku i tak wygrał ten, który miał wygrać. Top 3 jak z zeszłego roku, ale z całej tej trójki Dino zrobił największy progres. No tylko wiadomo, ciężko rywalizować komukolwiek z Chrisem Bumsteadem, tak? Jego sylwetka po prostu każdego, a to jak medialny jest i to jaką robotę robi dla klasyka, to aż, jakby to powiedzieć, nie opłacałoby się to Mr. Olympii, gdyby nie wygrał. To jest moje zdanie, ale wydaje mi się, że każdy jest takiego zdania, jakby tak on wygląda i To, jaką reklamą jest dla Mr. Olympii, no to to robi potężną robotę, tak? Więc no, raczej bez żadnych niespodzianek można powiedzieć. Ale tutaj w klasyku startował jeden Polak, Damian Kufel, który no też wyglądał fantastycznie, ale jak sam to powiedział na swoim stories, na tym etapie już ciężko wyglądać lepiej, na zasadzie takiej, że ciężko się wbić do czołówki, jeśli nie jesteś po prostu genetycznie do tego stworzony, bo no wyglądał fantastycznie, ale jak przyszło co do czego, to się nie załapał na żadne sensowniejsze miejsce, więc no to pokazuje, jak geny też robią potężną tutaj robotę, pomimo tego, że wiecie, trenujecie jak pojebani, czy też trzymacie wszystko w 100%, to tak czy siak genów nie przeskoczymy, nawet na bombie. Działamy. Poszło naprawdę zajebiście. Poszło 12 powtórzeń, jestem zadowolony. Przechodzimy na tubarku. Może na bramie, może hantlami. Coś wymyślimy. Więc tak, T-bar wszedł naprawdę zajebiście. Ta ostatnia seria naprawdę dobrze, co tu dużo narzekać, co tu dużo mówić właściwie, bo wyszło to fajnie na 12 ruchów. Teraz dawno nie byłem na tej maszynie, więc zrobimy sobie na razie 15 na stronę, 15 ruchów, czyli łącznie 30. Ostatnio niby było 40 i 45, więc zobaczymy, co z tego wyniknie. No i co, może ostatnia, czyli najciekawsza dla mnie kategoria, czyli Men's Physique, czyli ci w spodenkach. Najbardziej lubię tę kategorię, po prostu najbardziej podobają mi się te sylwetki, tak? I zaczynając może od tego, kto wygrał, Ryan Terry, gość od 9 lat startował w zawodach i wygrał po raz pierwszy Mr. Olympia. Powiem wam tak, no kawał sylwetki, wrócił, <laughs> zrobił co miał i wygrał. Jest dość, nie chcę powiedzieć, że wiekowy, ale doświadczony zawodnik, no skoro 9 lat startuje, no to robi to robotę. Ja sam jestem wielkim fanem osoby, która zajęła drugie miejsce, czyli Brandona Hendricksona. Gość drugi z rzędu zajął drugie miejsce, więc szkoda, bo on już trzykrotnie wygrał Mr. Olympia i myślałem, że tym razem uda mu się wygrać. Naprawdę potężnie obsadzona kategoria. Wrócił Jeremy Buendia, który wygrał czterokrotnie też Mr. Olympia, nie chcę się pomylić, ale chyba tak. Więc też no, potężnie obsadzona kategoria.
No ale wygrał doświadczony Brytyjczyk, który no naprawdę na scenę wniósł niesamowitą sylwetkę. No i to pokazuje, że nie można się podawać, tak? Jakby ja swoje tam parę groszy napisałem na Instagramie o każdej kategorii, ale no to pokazuje, że trzeba pracować, nie można się poddawać, trzeba napieprzać i w końcu się uda, tak? Tylko po prostu trzeba wierzyć, troszkę szczęścia, ciężka praca i wiecie, i wszystko będzie szło. Ale dobra, pierwsza seria. Poszło 15. Dołożyłem, bo poprzednia na 30 była za lekka. Tutaj z walką 15 poszło, więc jestem zadowolony. Ostatnia drop set 40, 30, 20. Taki prosty i przyjemny. No i co, bawimy się i przechodzimy na biceps. Powiem Wam tak, ogólnie jeśli chodzi o mnie personalnie, wiadomo, może kiedyś będę myślał o jakichś poważnych startach. W 2024 raczej nie planuję, chyba że coś się diametralnie zmieni, ale prawdopodobnie jeśli myślimy o startach poważnych, to 2025, bo zanim zrobię jakąkolwiek sylwetkę sensowną, zanim wszystko w życiu będzie szło tak, jak powinno i będę mógł się skupić naprawdę na tym, to jeszcze trochę czasu minie. Ale robimy swoje, tak? Nawet jeśli nigdzie nie planuję w chwili obecnej startować, to tak czy siak napieprzamy. Ostatnia seria. Bawimy się. 40, 30, 20 i może 10. Pakujemy biceps. Poszło mocno. 15, więc jestem zadowolony.
Ale hack squaty robi na czarny, to klnął jak fix.
Kurwa, fatalna jest. Pojechałem na to Revolution.
Jeszcze to nagranie masz, tam klniesz na to. Kurwa, na tym możesz robić.
Pojechałem na to Revolution. Robi robotę ta.
Byłeś tam?
Tak.
Jest zajebiście, nie?
O wiele wygodniej, nic się kurwa nie szarpie.
I większy zakres jest jeszcze. Jeszcze możesz głębiej zejść.
No. Ale nie.
To nie będę specjalnie tam nogi kurwa robić na hack squata.
W sensie problem tam jest taki, że te maszyny, no wszystkie są panaty, a te panaty się dość szybko rozpierdalają skóra. A tam nikt tego nie naprawia. I każda maszyna jest rozjebana, więc w krótkich spodenkach nakurwia cię strasznie, bo jest rozjebane i szorujesz. Dobra, ostatnia zabawa.
Dropa 22, 24.
2, 4, 16, 10. Nic dużego.
150 na raz.
Trening zrobiony, wróciłem do domu. No i co? Posiłek potreningowy w chwili obecnej zacząłem jeść lepiej. Malutki posiłek. Mamy kurczaka curry i wleci białeczko 60 gramów. Ze względu na to, że w chwili obecnej jest taka sytuacja, że posiłki potreningowe u mnie, około treningowe są bardzo małe. Jakby mało kalorii po prostu, żeby coś było. Rano zjadłem naprawdę tosta i właściwie batona. W chwili obecnej widzicie, mały posiłek. Całą robotę robię właściwie później, tak? Czyli te posiłki będą większe dopiero później, jak zgłodnieję, po prostu ze względu na to, że po treningu nie jestem głodny. Przed treningiem po prostu, żeby coś było, zjadam. Ogólnie trening potężnie na plus, plecy weszły mocno. Znowu się rozgadałem, dlatego pierwsze dwa ćwiczenia szły naprawdę szybko. Potem jak zacząłem gadać, to już to zaczęło iść, więc zaczęło iść powoli, więc zajął mi trening 2 godziny. Ale no, tak to wyglądało. No i co? Jeśli dotąd dotarliście, a łapka w górę, komentarz. I pomimo tego, że nie wbiliśmy 100 lajków na poprzednim filmie, to ten komentarz wygrywa białeczko, więc odezwij się do mnie na Instagramie. No i co? Postaram się częściej robić takie konkursy. Jeśli będziecie aktywni, to no, bo było dużo komentarzy, więc uznałem, że nie zostawię was z niczym. No i co? Widzimy się w następnym odcinku.